Cześć, witajcie z samego rana. Dzisiaj jest co prawda dzień wolny, ale mój zegar biologiczny jak zwykle obudził mnie bardzo wcześnie i postanowiłem nagrać unboxing i krótką recenzję gry, którą przysłał mi Protovision, a wyprodukował, napisał The 8-Bit Guy. Oczywiście mowa o, to już wyrzucę, mowa o grze Planet X21. Pierwsze, absolutnie wspaniałe wydanie. Profesjonalne, no kolorowe, absolutnie cudowne. W środku mamy, tak spróbuję do kamery, żeby było widać, oczywiście, o zobaczcie, no, całe pudełko, wszystko jest zafoliowane elegancko, prezentuje się naprawdę świetnie. No mamy, wiadomo, Protovision reklamówkę. Mam instrukcję, które klawisze za co w grze odpowiadają. Też bardzo, bardzo ładnie, bardzo ładnie wydane. Jest oczywiście dyskietka. Do czego mógłbym się przyczepić? No okładka powinna być coś nawiązująca, tak? A nie tylko biała. Ale lecę dalej. To jest instrukcja na twardym papierze, bardzo dobrze wydrukowana. Pachnie drukarnią. Bardzo dobre wykonanie. Zszyte, porządnie, równiutkie. No nie ma się do czego przyczepić. No a w środku? To w środku mamy, o tu będzie widać, mamy zabaweczkę. Być może jest to związane z grą, a może po prostu <laughs> nie mieli co włożyć. Bo <laughs> gra, patrząc na... No jest czołg, <laughs> tu jest koparka. Okej, może miał być czołg, ale zabrakło. Jest kartridż oczywiście. Ja dzisiaj użyję kartridża, nie chce mi się podłączać stacji. Stolik mam dość mały. W ogóle jak widzicie troszeczkę inna sceneria niż zawsze. Dlaczego? To zaraz się okaże. Mam nadzieję, że nic nie popsuję i nic nie przewrócę, bo jestem podłączony również mikrofonem do kamery, bo dzisiaj używam tylko jednej kamery na statywie. Dobra, to odkładam. To odkładam.
No dobra, to wrzucę cartridge. Dobra. Teraz, <clears throat> dlaczego inna sceneria? No przecież muszę się pochwalić. To jest oczywiście mój komodorek zrobiony przez Darta Skalmara. Zmodowany, pomalowany, cudowny, wspaniały. Tak, tam widzicie część jaskini. No bo chodzi o to. Tak. Telewizor Bang & Olufsen. Dość stary, bo jeszcze kineskopowy, ale już całkiem fajny. Dobra. Tak, jest to telewizor Bang & Olufsen z wbudowanym magnetowidem. Tak, magnetowidem. I mam pewien pomysł na to, bo przecież można zdobyć kasetę, jeszcze nie wiem jak, ale zdobyć kasetę i to, co się dzieje na ekranie, nagrywać, a potem z tego no, montować coś. Zamiast na kamerze będzie bezpośrednio z jakby z tego, co się wyświetlało na ekranie. No dobra, Joya mam podłączonego. Planet X20, ha, to jest Planet X 2.1, copyright, aha, Rotovision. Dobrze. Start the game, select map. Chyba nie ten port Joya. Wystartuję to jeszcze raz. Dobra, Karin, to się wytnie. Czyli to nie jest gra. <laughs> To jest chyba gra strategiczna. <laughs>
Ta. Facet, który nie lubi i nie gra w strategię, bierze się za recenzję strategii. Ale w sumie wiecie co? Ja też nigdy nie grałem w strategię, więc w zasadzie Jugorin jesteś usprawiedliwiony. Zobaczmy, co jeszcze nam powiesz na koniec.
Dobra, no nic nie zrobię, no. Strategii nie zrecenzuję, bo nie mam pojęcia o strategii. No dobra, wróciłem na innej kamerze. Recenzja strategii pod postacią Planet X 2.1 jest poza moim zasięgiem. W ogóle recenzja gry w 2 czy 3 minuty, odpalenie, pokazanie, jak się gra. No ze strategią to nie wyjdzie. Jeszcze raz pokażę do kamerki cartridge. Wszystko naprawdę fajnie wykonane. Może się podobać na zewnątrz. O, zobaczcie jeszcze raz. Jest naprawdę kawał dobrej roboty.
Natomiast tak, już <laughs> o tym mówiłem. No, niedoróbka moim zdaniem. Jeśli już mamy trzymać się recenzowania choćby tego, co dostałem, no to tu zdecydowanie powinno być wydrukowane. Tym bardziej, że to wygląda, jakby było wycinane. Czyli to nie jest koperta gdzieś tam produkowana w fabryce. To może być cięte albo na jakimś ploterze, albo no nożyczkami raczej nie, chociaż no nie, bo ja stawiałbym, że ploter, bo jest dosyć równo wycięte. No natomiast no jeśli już, to powinna być okładka w kolorze. <laughs> No i tak, pojawiły się, jakby końcówkę dogrywam już po komentarzach do innego filmu na Smoku. <laughs> Zabawka. No ja wiem, że to pewnie nawiązuje, bo tam są buldożery <laughs> czy coś, ale no nie. Albo nic, albo ten czołg, który jest na okładce taki ładnie narysowany. O, proszę bardzo. No czołg, no cokolwiek innego. Ale <laughs> ta koparka. Cia. No i środek też jest nieźle zrobiony, bo jest gąbeczka, są wycięcia, ale właśnie widać, że jest to szablon <laughs> i musieli szukać na wymiar, dlatego że no, koparka, jeśli byłoby to celowo, tak, to koparka i łyżka powinna się schować. A to jest po prostu <laughs> tak wciśnięte i tyle. No to tyle jakby z takiej pseudo-recenzji. To właściwie była bardziej recenzja pudełka i wykonania niż samej gry. No, pewnie się komuś spodoba, bo dlaczego nie? Jakby są ludzie, którzy lubią strategię, nawet na Commodorka. No, ja za strategiami nie przepadałem nigdy i jakby tej wersji będę się trzymał. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Coś miałem rzec. No nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. A, wiem, co chciałem powiedzieć. <laughs> Lubię niespodzianki, dlatego po pierwsze skwasiłem na początku nazwę, czyli to nie jest Planeta X21, ja później się poprawiam na Planeta X 2.1, ale również nie miałem pojęcia, że jest to gra strategiczna, dlatego takie zaskoczenie, tak? Bo chciałem zrobić recenzję, ale niestety nie wyszło. Kupiłem ją tylko dlatego, że zobaczyłem, jest nowy tytuł, okej, nic nie czytam o niej, robię zamówienie, czekam, aż przyjdzie, no i przyszła i <laughs> no i właśnie to jakby tyle. Dziękuję pięknie za uwagę, wszystkiego dobrego, do zobaczenia.